Witajcie. Habakuk jest dosyć ciekawą postacią z Biblii. Żył około sześćset lat przed Chrystusem, był dosyć ciekawym prorokiem, ponieważ zazwyczaj prorocy przynosili poselstwo od Boga do ludzi. A tutaj widzimy, że Habakuk jest jakby reprezentantem, który przychodzi do Boga w sprawie ludzi. I Księga Habakuka jest malutka, ma tylko trzy rozdziały. Czasami trudno jest ją znaleźć w Biblii, ale wiecie, pierwszy rozdział jest a, bardzo ciekawy. Tam Habakuk wylewa swoje serce przed Bogiem i Boże, gdzie jesteś? Boże, gdzie jesteś, gdy Ciebie potrzebujemy? Ty widzisz, co się dzieje w naszym życiu, w naszym narodzie. Potrzebujemy Ciebie. A Ty, wydaje nam się, że, że widzisz, co się dzieje, ale nic nie robisz z tym. Wiemy, że możesz coś zrobić. To dlaczego nie robisz? Boże, potrzebujemy Ciebie. A Boże, ale tak jak Ty zaczynasz coś robić, przynosisz do nas słowo, mówisz, co zrobisz, to wydaje się, że to jest nie fair. I to jest pierwszy rozdział. W drugim rozdziale Habakuk zaczyna mówić, Boże, jak długo jeszcze? Boże, jak długo będziemy czekać? Boże, kiedy wreszcie odpowiesz? Kiedy coś zrobisz? Boże, jak długo jeszcze? I w ten sposób Habakuk wylewa swoje serce przed Bogiem. Ale piękne jest to, że już drugi rozdział kończy pięknymi słowami, że Bóg jest w swoim miejscu świętym. Bóg jest na tronie. Chociaż wszystko, co się dzieje wokół mnie, wygląda dosyć dziwnie, dosyć przykro i po prostu przerażająco, to jednak ja ufam Bogu, bo On jest na tronie. On, swój, On jest w swoim świętym miejscu i dlatego ja będę Mu ufać. I dlatego później w trzecim rozdziale Habakuk zaczyna taką modlitwę, zaczyna wielbić Boga. I to jest piękna modlitwa, bo to jest modlitwa, która poprzedza zaopatrzenie. To jest modlitwa, która wielbi Boga nie z powodu tego, co Bóg zrobi w jego życiu, ale to jest modlitwa, która wielbi Boga za to, kim On jest. Jakże piękna jest to modlitwa. Modlitwa zakorzeniona w Bogu, w Jego charakterze, w tym, kim On jest, a nie w okolicznościach. Bo w trzecim rozdziale, w wersecie szesnastym Habakuk mówi, że Boże, to, co zobaczyłem, to, co przygotowujesz, to mnie przeraziło. Tego nie rozumiem. Boże, dlaczego tak chcesz zrobić? Jestem po prostu przerażony. Spojrzałem prawdzie w oczy, spojrzałem temu, co Ty przygotowujesz i się przeraziłem. Jestem zdruzgotany. Ale jednak Ty jesteś na tronie. I w siedemnastym wersecie on mówi, choćby nawet drzewo figowe nie zakwitło, choćby nie było bydła, chociażby nie było niczego, chociażby tak naprawdę wszystko się rozsypało, wszystko się rozwaliło. To, na czym budowałem.
To jednak werset osiemnasty jest. Lecz ja będę radować się w Panu, będę weselił się w Bogu mojego zbawienia, bo Pan jest moją tarczą. Choć wypłakałem wszystkie łzy, choć nie rozumiem, dlaczego tak się dzieje, chociaż mam tysiąc powodów, dlaczego miałbym nie, nie być radosnym, miałbym nie dziękować Bogu, to jednak ja będę radować się w Panu, bo On jest na tronie, bo On ma wszystko w swoich rękach. I to jest taka wiara, której dzisiaj potrzebujemy. Wiara, która nie jest zakorzeniona w okolicznościach, ale zakorzeniona w Bogu. To jest wiara, wiara Pawła i Sylasa, którzy będąc w więzieniu wielbili Boga nie z powodu tego, gdzie byli, ale z powodu tego, kim Bóg był w ich życiu. Potrzebujemy takiej wiary, która jest wiarą, która przychodzi przed zaopatrzeniem, a nie wtedy, gdy a, już gdy wszystko będzie dobrze, to będę wielbić Boga. Potrzebujemy wiary w Boga, a nie w okoliczności. Dlatego tak jak Habakuk, po prostu zaufajmy Bogu, że On siedzi na swoim tronie, że On jest w swoim przybytku świętym. I On jest na tronie. I On nad wszystkim czuwa. I ma wszystko w swoich rękach. Dlatego ja mogę Mu zaufać, bo należę do Niego. I tak jak werset dziewiętnasty mówi, Pan jest moją mocą. Nic nie jest mocniejszego od Niego, dlatego ja będę Mu ufać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.